Jak zamknąć oczka w Gentle Whisper? Tutaj już część oczek jest zamknięta, a teraz Wam pokażę, jak ja to robię. E, przerabiam sobie pierwsze oczko na prawo i to oczko przerobione na prawo już tutaj jest, bo ja tutaj już idę sobie w ciągu. Czyli pierwsze oczko przerabiamy po prostu zwyczajnie na prawo. Następnie kolejne przerabiamy przez pierwszą nóżkę na prawo. Nie ściągamy go. Następnie przerabiamy go przez tylną nóżkę. Dopiero teraz ściągamy i następnie przekładamy oczko środkowe przez to lewe i oczko prawe przez lewe. I kontynuujemy. Czyli przez pierwszą nóżkę przednią, następnie straciłam ostrość, przez drugą nóżkę i teraz możemy to przełożyć. I pokazuję jeszcze raz i przekładamy. Dzięki temu ściągacz, dzięki temu wykończenie jest elastyczne i też bardzo estetycznie wygląda przy ściegu francuskim.